Ze studia Voice House Sport in Brief Jarosław Kuźniar. Świątek triumfuje w Korei. Iga wygrała Korea Open w Seulu, pokonując w finale Jekaterinę Aleksandrową 1-6, 7-6, w tiebreaku 7-3, 7-5. To był mecz pełen emocji. Polka przegrywała pierwszy set 1-6, ale odrobiła straty w kolejnych dwóch setach. To 25. tytuł WTA w karierze polskiej tenisistki. Ta pierwsza partia naprawdę była ciężka. Aleksandrowa grała agresywnie i pewnie nie dawała rywalce żadnych szans. Iga popełniała nietypowe dla siebie błędy. Wydawało się, że Rosjanka kontroluje przebieg meczu i zmierza po kolejny tytuł w Seulu. Ale drugi set to była zupełnie inna Świątek. Stopniowo odbudowywała pewność siebie. Lepiej czytała grę rywalki i zaczęła dyktować warunki. W tiebreaku pokazała nerwy ze stali, wygrywając 7-3. Decydujący trzeci set to prawdziwa wojna. Obie zawodniczki miały swoje szanse, ale ostatecznie to Iga była lepsza w kluczowych momentach. Verstappen wraca do gry o tytuł po zwycięstwie w Baku. Max Verstappen wygrywa Grand Prix Azerbejdżanu z pole position, zmniejszając stratę do lidera mistrzostw Oscara Piastriego ze 104 do 69 punktów i to w ciągu zaledwie dwóch wyścigów. Australijczyk z McLarena rozbił się na pierwszym okrążeniu w Baku, co dało Holendrowi 25 dodatkowych punktów. Szef zespołu McLaren przyznaje szczerze, że Verstappen ponownie jest realnym zagrożeniem w walce o piąty z rzędu tytuł mistrzowski. Mówimy o Maxie Verstappenie, mówimy o Red Bullu, mówi Stella po wyścigu. Widzieliśmy już w Monzy, że się poprawili. Wydaje się, że dokonali postępu z bolidem. Sam Verstappen jest ostrożny. Nie polegam na nadziei. To 7 rund do końca. 69 punktów to dużo. Po prostu jadę wyścig za wyścigiem. Zostało 199 punktów do zdobycia. Jakub Malutka zostaje rajdowym mistrzem Polski. Po rajdzie Śląska 25-latek z Gliwic wyprzedził w klasyfikacji generalnej weterana Grzegorza Grzyba. Malutka przyjechał na rajd Śląska jako lider mistrzostw i potrzebował, w cudzysłowie, tylko pokonać Grzyba, żeby zapewnić sobie tytuł. Po odcinkach specjalnych Malutka był jednak za plecami starszego rywala. Sytuacja wyglądała nieciekawie dla młodego kierowcy, a presja rosła z każdym kilometrem. Grzyb, 49 lat, doświadczenie ogromne, wydawało się, że kontroluje sytuację i zmierza po kolejny sukces w karierze. Niedziela należała jednak do Malutki. Pokazał brawurową jazdę i wyprzedził Grzyba w ostatnim dniu rajdu. Tym samym świętował tytuł na własnym śląskim podwórku. To niesamowite uczucie wygrać mistrzostwo w domu. Cieszył się nowy rajdowy mistrz Polski. To pierwszy tytuł mistrzowski w jego karierze. Maria Żodzik zdobyła jedyny medal dla Polski na lekkoatletycznych Mistrzostwach Świata w Tokio. Skoczyła 2 metry w skoku wzwyż i ustaliła nowy rekord życiowy. 28-latka walczyła z urazem biodra, ale jako jedyna zaliczyła próbę na wysokości 2 metrów. Konkurs rozgrywany był w bardzo trudnych warunkach. Nad Tokio przechodziła ulewa, która przerwała nawet zawody. Po powrocie do rywalizacji tylko Polka miała udaną próbę. Pozostałe lekkoatletki nie potrafiły pokonać poprzeczki. Żodzik pobiła rekord życiowy o 2 centymetry. Za srebrny medal otrzyma 35 tysięcy dolarów od World Athletics. Natalia Bukowiecka za czwarte miejsce na 400 metrów dostanie 16 tysięcy dolarów.
NBA planuje europejską ligę. Komisarz NBA Adam Silver potwierdził, że nowa Europejska Liga Koszykówki może ruszyć w 27 albo 28 roku. NBA współpracuje z FIBA nad stworzeniem 16-zespołowej ligi, która ma obejmować miasta takie jak Londyn, Manchester, Madryt, Barcelona, Paryż czy Berlin. Silver nie chce, żeby była to liga top heavy, jak Liga Mistrzów w piłce nożnej. Nie chcemy ligi, w której tylko parę zespołów ma szansę na prawdziwą rywalizację. Tak mówi komisarz NBA. Chcemy stworzyć system, w którym każda drużyna ma uczciwe szanse na mistrzostwo. Koszykówka to prawdopodobnie najszybciej rozwijający się sport na świecie, a w Europie to sport numer 2 za piłką nożną. Co szósty obecny zawodnik NBA pochodzi z Europy. Widzę w tym prawdziwą szansę, mówi komisarz NBA. Firma zatrudniła już JP Morgan Chase do doradztwa finansowego. To było Sport in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.